Cześć, witajcie w dzisiejszym materiale. Słuchajcie, szykujemy się powolutku do zbiorów, do zbiorów jabłek. Yy, naszykowałem sobie trochę skrzyń. Zaraz opowiem Wam ten odcinek, no o cenach będzie, bo trochę znam już tych cen. Mniej więcej wiem, jak te ceny...
Tutaj jeszcze do płotu możesz.
Jeszcze nie? Yy, wiem, jak te ceny się prze- przedstawiają mniej więcej.
Weź. Dobra.
Także Wam tutaj zaraz opowiem o cenach, pokażę Wam galę jeszcze. Zero. Idziemy. O, lina piszczy. Telefon sobie zostawiłeś. Dobra. Yy, przyszykowałem wstępnie skrzynię palety. Powyciągałem trochę z, z garaży, żeby zbytnio nie szukać później. Porozstawiałem sobie <clears throat> to na taką ewentualność, jakby przyszło mi te yy, jabłka rwać yy, gdzieś indziej, ale póki co, słuchajcie, sytuacja z cenami wygląda tak, że za galę jest płacone od złotych sześćdziesięciu, za galę mastkę yy, plus V A T. Po gala śniga kupcy oferują dwa złote za wagę skrzyni, za kilo od sześćdziesięciu pięciu, mastka tak samo od sześćdziesięciu pięciu. Gala Dark An, czy tam Dark Baron, czy tam jak zwał, tak zwał, czyli ciemny prążek, ciemna, ciemna gala, czerwony, intensywny kolor, jest od dwóch pięćdziesięciu do trzech złotych za wagę skrzyni. Także można powiedzieć, że gala na ten moment, w zależności od lokalizacji, jest od... Zobaczcie, ptaki jabłka dziobią, szukają wody. Zaraz wam jeszcze powiem, co psują ptaki w sadzie. A już wam powiem, nie będę czekał. W Rediona Prince'ie ptaki dziobią węże. Szukają wody i dziobią węże i powodują to, że później trzeba chodzić i łatać. Czyli ceny mniej więcej kształtują się od złotych sześćdziesięciu do trzech złotych. Czyli rozrzut jest duży, od, w zależności od odmian. Ja osobiście myślałem, że dwa złote e, to będzie, nie? Bez problemu, a tu maści klops. E, ładnie się zaorało. Tu kwatera pod czereśnie jest naszykowana. Możecie zobaczyć.
Ładnie, ładnie się to zrobiło. Bardzo, ale sucho jest. Kurde, jak jest sucho. Toż to. Chociaż jeszcze tutaj wilgoć troszkę trzyma ta ziemia. Jednak na tej glince jest tutaj całkiem, całkiem wam powiem. Całkiem, no fajnie, nowe buty wziąłem i upieprzyłem. E, a czego tu jest zostawione? Przecież tutaj... Aha, bo przejechał tam. E, zobaczymy, czy ta czereśnia tu wejdzie, bo jest dziewięćset drzewek zamówione. Jeszcze ten rządek będzie trzeba skasować. E, co do cen jeszcze. E, obawiam się, że te ceny niestety będą spadać. Ale zaraz wam coś pokażę. Jak bez, bez, bezstosowne, bez, bezsensowne jest straszenie. Co się stało? De- pozepsujesz jeszcze bardziej.
Już się i tak zepsuło. O, wciągnął się ten łańcuch tu, to, to wszystko.
Yy, obawiam się, że yy, te ceny będą chcieli kupcy jeszcze nam obniżać. No i niestety jest to bez, bez, bezstosowne w ogóle. Jeżeli myślicie, yy, drodzy, nie wiem, drodzy przedsiębiorcy, że tych jabłek u nas jest w Polsce, w kraju naprawdę ogrom, super jakości, no to niestety jesteście w błędzie, bo ta jakość tych jabłek jest naprawdę różna. Chcę wam pokazać, co się dzieje z drzewkami na gorszych kwaterach, jak drzewka po prostu cierpią, jak drzewka... Yy, trzeba, podlewamy na, na dwudziestce szóstce i na M siedem drzewka trzeba podlewać, żeby to drzewko chciało rosnąć. Gdzie ta zozga jest? Gdzie to te drzewka usychają? Dalej. A co ty, co ty zepsułeś rower?
No coś się urwało, bo no zepsułem, jechałem i szczeliło i podwinęła się tata.
Aha. Wieśka szczelił piorun.
Przerzutka.
O, i tu już widać.
Ale to jeszcze nic.
Nie. No tu tłumaczę tu, bo ceny. Cena gali od złotych sześćdziesięciu do trzech złotych. Rozrzut zajebisty.
No.
Chcę pokazać, że to wcale nie jest tak kolorowo. Zobaczcie, tu już jest gorsza ziemia.
No już opada.
Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje z jabłkami. Susza jest. A czego tego nie zaorał?
No zaraz tam może będzie wracał, to to dołożę, nie?
Ale to trzeba dojechać, no żeby traktorem przejazd był, nie?
Do drogi, no.
Jest niesamowite sucho. To jest po prostu... No zobacz, widać po oraniu nawet. Tu powinna być ziemia od, odłożona mokra, a jest popiół.
Ja chciałem mu pokazać, pojechać, gdzie jest wąż tam przy malinach, nie?
No. I musiałeś piechotą pójść.
No rowerem jechałem i awaria.
I nie, i nie dojechałeś.
Nie dojechałem.
Zdrowia.
Ale to już widać tutaj.
Tak. Już się zaczyna.
Już widać, zobaczcie, jakie drzewa są. Gorszy kawałek.
Tu jest glina taka dziwna.
Tu jest, no. O.
Zobacz, już tutaj.
Żeby nie było, że to jest wszystko, zobaczcie. Zobaczcie.
I tu nawet, zobacz, że nawet trawa nie rośnie, nic nie rośnie pod tym.
Nic, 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 w ogóle nic. O. Tu jest katastrofa. I takich sadów jest mnóstwo w Polsce. Nawet po Idarecie można poznać.
No. I ten rządek, a tamten już jest normalny, nie?
No.
Bo tu jest tak, na tej górce jest taka dziwna...
Liście, o.
To i dzisiaj tak ładnie wyglądają.
Obwiędłe, masakra. Szok. Zobacz od razu, jakie małe jabłka.
No, stanęło.
Stanęło wszystko. No widać, no i tu jest susz, susz niesamowita.
Tu już jest inaczej.
No inaczej, ale... No, także...
Te pierwsze dwa rządki, nie? Ale to dobrze, że pięćdziesiąt metrów. Ten rządek i pięćdziesiąt tam.
No. Także ja bym tutaj z cenami... Myślę, że te ceny...
Zobacz.
Zobacz, co się później się zorientuje, zorientują się kupcy, że to będzie niekolorowo i... A!
No co?
Zajebała mi gdzieś.
Nic nie widać.
A! Dobra, to tak pokrótce. Tak to wygląda. Cześć.